Na początku lat 90., w czasach, gdy miłośnicy własnej dłoni nie mieli jeszcze możliwości liczyć na dyskrecję internetu i musieli do swoich pasji przyznawać się niejako publicznie, zakupując odpowiednie periodyki w kioskach, istniało pewne czasopismo przeznaczone dla tych spośród nich, dla których tradycyjny Playboy był nieco za mało dokładny anatomicznie. Pismo to nosiło zachęcający tytuł Cats. Periodyk ów miał dosyć ciekawy dział. Otóż bywały tam również testy samochodów, jednak nie były one tradycyjne. Testowało się auta pod względem ich zdatności do czynności bezodzieżowych i najwyżej ocenionym spośród testowanych samochodów było Volvo 240 kombi.
Na dzień dobry, pozwolę sobie zaprosić Was na mojego Facebooka, Instagrama oraz oczywiście na moją stronę www.bassdriver.pl.
Volvo serii 200 pojawiło się na świecie w 1974 roku, czyli właśnie wtedy, gdy rozochoconej publiczności zaprezentowano pierwszą część legendarnej już Emanuel, zaś za oceanem w najlepsze trwał okres zwany obecnie złotą erą amerykańskiej pornografii. Dwusetka niemalże co roku poddawana była drobnym liftingom, finalnie przechodząc ich prawie tyle co Lolo Ferrari, zaś gdy w latach 80. zaprezentowano jej finalny kształt, na ekranach telewizorów późnymi wieczorami królowały odtwarzane na magnetowidach Otake przyrodniczo-instruktażowe firmy Teresy Orlowski, równie niemieckie co diesel wprowadzony w 1981 roku do gamy silnikowej. Ten egzemplarz pochodzi z końca produkcji, z czasów, gdy wielokrotnie przegrywane i odtwarzane kasety VHS dzięki jakości obrazu zostawiały spore pole dla wyobraźni. Pod jego maską zaś klekocze wspomniany już germański ropniak, co oznacza, że mamy tu połączenie nordyckiej erotyki z teutońskim pornolem. Silnik ma 6 cylindrów w rzędzie, pojemność 2400 i generuje wściekłe 82 konie czystej aryjskiej krwi. Pochodzi z dostawczego Volkswagena LT, a kultura pracy dość jasno przypomina o jego użytkowej proweniencji.
Das ist meine Sechszylinder Dieselmotor. Ja, klopfe auf meine mechanische Einspritzpumpe. Oh ja.
W środku, wbrew pozorom, nie ma nadmiernie dużo miejsca. Nie jest też jakoś szczególnie ciasno, ale jak na samochód tej wielkości jest, rzec można, przytulnie. Niezbyt duża szerokość kabiny skutkuje jednak większą bliskością, czyli już mamy pierwszą zachętę do działania. Blisko jest też do przedniej ustawionej pod sporym kątem szyby. Niestety nie da się tutaj ukryć wieku konstrukcji opartej na poprzedniku, czyli produkowanej w latach 66-74 serii 140. Kształt nadwozia i rozmieszczenie mechanizmów są tu w zasadzie takie same. Wiadomo zatem, że i z dostępną przestrzenią wiele się nie zrobi. Archaiczna jest również obsługa urządzeń pokładowych, choćby sterowanych suwakami nawiewów. Na szczęście wszystko zostało wykonane z bardzo solidnych materiałów, więc jeśli będziemy chcieli skorzystać z wygodnych, obszernych foteli w innym celu niż przewidziany przez producenta, Za to dokładnie sprawdzonym przez dzielnych testerów pisma Cats nie ma większych obaw, że coś przy tym niechcący uszkodzimy. Aby jednak mieć większą swobodę ruchów, lepiej chyba skorzystać z długiej, płasko biegnącej maski lub z bagażnika. Nie jest co prawda zbyt szeroki. Ze względu na umieszczone pionowo koło zapasowe bas w usztywnionym pokrowcu wchodzi tylko po skosie, ale jego długość jest imponująca, szczególnie jeśli złożymy niestety niedzielone oparcie tylnej kanapy. I to chyba właśnie za kufer 240, oczywiście w wersji kombi, zgarnęła najwięcej punktów we wspomnianym już teście.
Wiadomo, sędziwy diesel, więc trzeba najpierw poczekać na zgaśnięcie kontrolki świec żarowych. O, już zgasła. Można odpalać. Wsteczny, czyli pierścień w górę, mocno do przodu i jedziemy.
Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy 240, to nie ma tutaj niemieckiego pornola z lat 80. Tu raczej znajdziemy więcej szwedzkiej erotyki. Nie jest agresywnie, jest spokojnie, dość delikatnie. No dobra, okej, delikatnie to nie, biorąc pod uwagę to, jak toporny jest ten samochód, ale więcej znajdziemy tutaj Emanuel niż Teresy Orlowski. Mimo że siedzący tutaj pod maską diesel jest niemieckiej produkcji, nie ma on zbyt wielkiej ochoty na ostre zabawy. Nastawia się raczej na powolną, spokojną, zmysłową podróż. Zresztą pasują do tego nastawy zawieszenia tego samochodu, które są zdecydowanie miękkie, komfortowe, nie ma tutaj za grosz twardości czy sportowości. Ciekawostka, w tym egzemplarzu, jak zresztą wielu innych, nie działa prędkościomierz i w sumie tak naprawdę on tutaj jest niepotrzebny. No bo dieslowską 240 raczej nie przekroczymy dopuszczalnej prędkości. A jeżeli mielibyśmy to zrobić, potrzeba by było prostej o długości pozwalającej na zmierzenie krzywizny Ziemi. Szachmat płaskoziemcy. Tutaj do mierzenia przyspieszenia bardziej przydatny jest kalendarz. Tu mamy 23 stycznia, właśnie wtedy zacząłem się rozpędzać. Teraz jedziemy gdzieś tak chyba między 50 a 60. Układ kierowniczy, mimo że nie jest mistrzostwem pod względem precyzji prowadzenia, jest całkiem przyjemny, chociażby ze względu na niesamowitą wręcz zwrotność 240, która swoją drogą jest dokładnie tym, czego możemy się zazwyczaj spodziewać po starszych tylnonapędowych Volvach. Sprawia to, że manewrowanie nim jest w zasadzie przyjemnością. Tym bardziej, że widoczność jest rewelacyjna. Ogólnie rzecz biorąc, Volvo 240, szczególnie właśnie z silnikiem diesla, bardzo łatwo jest porównać do testowanego przeze mnie niedawno Poloneza. Tak samo jak on jest bardzo wolne i dość głośne. Jednak o ile osiągi rzeczywiście są tutaj dosyć zbliżone, o tyle głośność nie jest tu aż tak straszliwie natarczywa. Owszem, słychać tutaj tego antycznego diesla i jego brzmienie jest porównywalne nie tyle do dostawczaków, jak w Poldku, co do starych autobusów.
Jednak nie jest ono aż tak straszliwie natarczywe, co w Poldku. Jest głośno, jest szorstko i chropowato, ale jednak nie jest to taka straszliwa tortura dla uszu. Poza tym nie mamy wrażenia, że cała buda zaraz rozpadnie się od wibracji. W ogóle nie ma tutaj wrażenia rozpadania się czegokolwiek. 240, chyba nawet bardziej jeszcze niż 940, sprawia wrażenie konstrukcji absolutnie pancernej. Tutaj wszystko jest zbudowane na lata, przynajmniej takie wrażenie sprawia. Owszem, materiały są dość proste, niezbyt wyszukane, tak samo zresztą jak stylistyka, ale wszystko ma klimat takiego no starego ceglanego domu. I tak samo jak w tym domu, można tutaj poczuć się bezpiecznie i przytulnie. A jak wiadomo, gdy człowiekowi jest wygodnie, czuje się do tego bezpiecznie i przytulnie, to nabiera większej ochoty na wiadome czynności, do których doskonale nadaje się tylna część Wolwiacza. I w takim kontekście w zasadzie przestaje przeszkadzać brak dynamiki tego samochodu. Tutaj zamiast krzyczeć schneller, schneller, wystarczy powiedzieć o ja, das ist optimal, fantastische Tempo. I cieszyć się tym właśnie powolnym, relaksującym, można wręcz powiedzieć, że zmysłowym tempem. Das ist gut.